Ale widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywamy Stumble Guys. I na początek, czekajcie, sorry, tutaj musimy X. Kupujemy jedno epickie losowanie. Co nam wypadnie, nie wiem. Zaczynamy. Okej, coś fajnego. Please, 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 please. Legenda. Jest! Na odcinku legendę trafiłem! Wow! Moja legenda! Moja legendo! Pierwsza. Gramy! Okej. To było szczęśliwe losowanie. Wow. Dobra. Teraz to kompletnie tego nie wiedziałam, że to się stanie. Sery, bo ja po prostu to przygotowałem. Nie wydawałem żetonów, żeby coś wylosować na odcinku. Jakąś postać epika, ale się nie spodziewałem, że legendę. Jeju, wyczaicie? Jest, jest, przechodzę. Dobra. Uch, szacun, szacun. Co tu się stało? Ciągle o tym mówię, ale serio, ja się nie spodziewałem. Jak ja w Stumble Guysa chyba nawet no tak długo nie gram. Bo ja potem zainstalowałem, nie? Okej. Kurde, ale wolałbym, żeby to był finał, nie? Okej, chodźcie tu. Niech ktoś już odpadnie na początek. No, idź typie od wróżki, bo cię zaczaruję. Legendarna wróżka. O. Dobra, ale przechodzę, przechodzę, przechodzę do finału. Przejdę. Wow. O nie, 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 nie. Odejdź. Jest! Uhuhu.
No to fajnie. Jest. I finał, proszę, będzie... Okej, przejdę. Tylko że tutaj nie wolno biegać. Wiecie? Musicie tak o. Tak. Tak. Czekajcie, wiem. Teraz tutaj nic fajnego nie zrobiłem. Bum. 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 Jeju, jeszcze nikt nie odpadł? A ja tu już mam stresa. No nie, tak się stało. Ja. Nie no, ale się nie poddajemy, co nie? Gramy do końca. Co tu nam wylosuje? Okej. Tego aż tak mocno nie lubię, ale... O, jeszcze w ostatnim rzędzie. Dobra. Bum. Dzięki. Dobrze mnie popchało. Dobra, biegnij, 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 biegnij. Bum. Czekajcie, uda mi się? Nie, nie doskoczyłem. Szybko, go, go, go! Go, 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 go. Jest! Przechodzę. Uff. Dobra, i co będzie? No, jak będzie super slajd, to będzie fajnie. Proszę. Okej. To ja idę na bramę. Jestem niebieski. To zarąbiście.
I strzelajcie tam pierwszą bramę. Uj. Bum. Nie ma. Jedna brama strzelona. Tam moi atakują dobrze. Dobrze im tu idzie. O, ja sobie tak będę kamerował. Jest druga! Dobra. Wybijaj, wybijaj, wybijaj. Bum. Nie udało się, powiodło się, powiodło. Nie, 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 nie. Jest. Bum. Widzicie? Trzecia. Trzecia brama. Bum. Wybijaj tam, wybijaj. Moja będzie moja. Dobra. Cztery, oni już nie zdążą. To jedną możemy im dać, nie żartuję. Bez litości, chociaż już jedną mają. Bez litości grać, chłopaki. Czy tam gdzie też dziewczyny. To ja szybko chcę piątą. No nie. Nie no, ale... Oj, szóstą wrąbali. Teraz będzie finał. Ja ostatnio w Super Slide robiłem taki bardzo fajny triki. I przeszłem. Bo bym nie przeszedł. Potem tam wyprzedziłem trzech i byłem. O nie, kosmos, okej. Pierwszy rząd. Nie, no się nie uda mi. Ja! Nie, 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 pędź tam. Pędź, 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 pędź. Ło. Jej nienawidzę. No, ty chamie.
Czekajcie, ale może coś tu nam się uda. No nie, jedna osoba już przeszła, czyli koronkę ma. Wiecie co, my nie będziemy ciągle grać chyba legendą, nie? Może zagrajmy sobie epikiem tobą. I będzie koronka! Będzie, proszę. Proszę, proszę. No, szybko, szybko. I losuje nam. Okej, ja to przejdę. Jeszcze pierwszy rząd. Nie no, taki przedostatni był, ale dobrze. Puh. Jest, tamtych walnęło, ale mnie nie. Wow, wow, wow. <laughs> Kto to widział? Czekajcie, bum. Tam pędź, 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 pędź. Okej, wow. Okej. Czekajcie, ja chcę tego trika. Jest. Okej. Uff. Przechodzimy do drugiego etapu, w którym musi być super slide. Czy będzie? Okej. To też lubię, ale muszę być niebieski, żółty. Na złość mi robicie? Nie no dobra, ale idziemy walczyć. Strzeliłem, przepraszam. Jej, kto to we mnie strzela? O, chciał we mnie strzelić! Atakuj, atakuj, atakuj! Go, go, go! Bum! Puh. Puh. No, nie zadzierać, nie zadzierać, nie zadzierać! Nieproszony gość.
Odejdź. No nie atakujcie ich. Atakuj, atakuj. My z nim przegramy. Czemu ja mam takich słabych? Jeszcze ciebie. Jeju, go, go, go! Szybko! Niech oni tutaj zwalają. Dobra, będzie remis. No i dobrze, że strzeliłeś. Nie no, moi... <laughs> Nie, czemu? Wal, wal szybko w nich. Szybko zdejmujemy. Zdejmujemy. Dogrywka. Uff. Jest! Dobrze to zrobiłem, dobrze! I finał. A finał to please super slide. Lub... Okej. Czy nam się uda? O nie, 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 nie. Ej, gdzie ja jestem? Jeju, mi zepsuli? Nie no, ale jeszcze triki mogą mi pomóc. Tak. Mhm. Pamiętaj, pamiętaj, Szymek. No nie odpadasz. Nie no, tak się stało, ale to chyba, kochani, będzie koniec odcinka, więc nara.